To dam ci tego, patrz, a za LKM ma cukierka na wody ile byś przedłużył?
Godzina.
Dobra, no to 2 godziny przedłużasz, modowany i cukierek.
Ładowany cukierek, o kurwa.
Nie, żartuję. Chłopie, ja bym
Ja nie odważę się.
ci coś... A na dynie, na energię?
Godzina. Kurwa. <laughs> A zużyta to nie, to weź to.
No, tylko jeden strzał, Boże!
To nie. No i co z tego? Nie, nie przyjmuję zużytych. Ha.
Chamie!
<laughs>
Jak cham! A grabarza modowanego zużytego leciutko byś przyjął?
Tak. Znaczy bym musiał zobaczyć, jak bardzo jest zużyty.
A u mnie jest 296,7 na 300.
To mógłbym przyjąć.
To może...
Ja nie mam żadnych osiągnięć.